Nazywam się Marek Heimburger i jestem realizatorem F O H na trasie Pit Stop Darii Zawiałow. Na trasie Pit Stop używam mikrofonu M D cztery dwa jeden Kompakt. Jest to nowa wersja klasycznego mikrofonu M D cztery dwa jeden, natomiast różni się od niego wielkością i zamocowaniem. To jest takie główne cechy, które go różnią, gdyż od razu widać, że mikrofon jest po prostu krótszy. Problemem M D cztery dwa jeden zawsze było to, że łatwo go było użyć w studio z użyciem statywu, natomiast problemem było mocowanie go na koncertach, kiedy specyficzne warunki wymagają do różnego użycia tego mikrofonu i nie zawsze dało radę go zamocować. Z mojej perspektywy mikrofon M D cztery dwa jeden Kompakt jest wiernym odwzorowaniem tego, co jest w dużej wersji, natomiast największą jego zaletą jest to, że ma usprawnione mocowanie. To mocowanie oryginalne było tak skonstruowane, że często wypadało, było bardzo takie kłopotliwe, jeżeli chodzi o użytkowanie jego. Nowy jest zwykłym klipsem, który jest znany z innych rozwiązań firmy Sennheiser i to jest bardzo ok. Pozbycie się pierścienia, który regulował efekt zbliżeniowy mikrofonu, w mojej, z mojej perspektywy niczego nie zmieniło, gdyż ja do instrumentów używałem zawsze pierścień otwarty na maksa, czyli mikrofon pracował z otwartym do końca dołem, taki jaki ma zaprojektowane. Nie jest mi to specjalnie obce, gdyż mam w studio wersję pięć dwa jeden, która była bez tego pierścienia i też jej używam i nigdy mi tego pierścienia nie brakowało. Gdybym miał być szczery, pierścienia nigdy nie użyłem. Zawsze najmocniejszą cechą mikrofonu M D cztery dwa jeden było to, że jest to mikrofon dynamiczny z dużą membraną, więc firma tego nie zmieniła z tego, co widzę, a duża membrana powoduje to, że mamy bardzo dużo fajnych, niskich częstotliwości, szczególnie w perkusji, e, czego nie mo-, nie mają inne mikrofony typu na przykład sześćset cztery z firmy Sennheiser, bo one mają małą membrankę. Ym, no i wytrzymuje duże ciśnienie akustyczne, to jest też bardzo fajne, bo możemy bardzo blisko mikrofon przy-, przyłożyć do tomu, jeżeli jest taka potrzeba i nie ma problemu, że się przesteruje. Na trasie Darii Zawiałow korzystamy również z serii Digital sześć tysięcy jako mikrofonu głównego artystki i systemu bezprzewodowego do tego mikrofonu oraz z serii S R odsłuchów dousznych na scenie, natomiast o tym najlepiej opowie Pietia, który jest realizatorem monitorów na scenie.
Cześć, z tej strony Pietia. Jak wiadomo, jeżdżę z zespołem Mrozu oraz z Darią Zawiałow. Obecnie jesteśmy na Torwarze z koncertem Darii, która o dwudziestej będzie dzisiaj dawać piękny show. Na trasie z Darią, zresztą z Mrozem tak samo używamy na uchu systemu z S R dwadzieścia pięćdziesiąt. Jako bezprzewód do gitary Darii i na, gitar-, na wokal Darii używamy systemu Digital sześć tysięcy i sprawdza się to pięknie, bezproblemowo, bez rwania, bez dropów.
zawodowo. Jeżeli chodzi o zalety ucha S R, to jakby po pierwsze, to jakby one są transparentne, jakby zakładasz to na ucho i to działa. Radio to jest rzecz druga, jakby nigdy nie zdarzyło mi się jeszcze tak naprawdę u nas w kraju, żebym miał problemy, żeby się wstroić. Przyjeżdżam, biorę bodypack, klikam skan, po kilku minutach idę do urządzenia, które są oczywiście spięte z skrętką i w pięć sekund cały system jest wystrojony. Przestajanie to raczej jest rzecz, która się nie zdarza, albo najczęściej jest, okazuje się, że zapomniałem odpalić kombajnera. Więc tak, sound to jedno, dwa, ym, dobre urządzenie, trzy, jakby headroom, który jest jakby w środku. Mówię, odpalasz mix i cały czas możesz w niego pchać i masz wrażenie, że jakby miejsce na to się nie kończy. I tak najciekawszym takim było ym, wyznacznikiem tej sytuacji, jak graliśmy na G cztery, bez świadomości muzykom wydałem S R-y na scenę i po koncercie zeszli i pierwsze pytanie jednego z muzyków było, ym, czy coś zmieniałem? Mówię, niekoniecznie. A ty jaką różnicę usłyszałeś? Jakoś tak, jakaś taka przestrzeń. Mówię, no to, czyli jednak to nie jest moje widzimisię, jeżeli artysta po prostu słyszał, że czuje się przestrzenniej w tych, w tych urządzeniach i, i lepiej mu się w nich gra, na przykład niż właśnie w G cztery, który też jest świetny, no to jest różnica. I mówię, to nie jest jakiś wymysł, bo w pewnym momencie już myślałem, że ja po prostu bzdurałem, bo czasami jest tak, że kupujesz urządzenie, wkręcasz sobie, że ono jest świetne, no i plenisz tą historię, a się okazuje, że tak naprawdę to tylko głowa działa, nie? To tu nie, to tu jest to, to absolutnie słyszalne i zresztą sama ta sytuacja z bodypackami, które teraz są metalowe i, yy, i bardzo wytrzymałe jakby, bo nie wiem, czy da się w ogóle uszkodzić bodypack od S R-ów tak naprawdę, nie zdarzyło mi się. Digital sześć tysięcy u Darii się znalazło, ponieważ były testowane różne bezprzewody, różne główki i różne opcje. Akurat wtedy jeszcze mnie nie było w zespole, ale chłopaki wybrali właśnie ze względu na to, że najbardziej to pasowało do Darii. Jeżeli chodzi o działanie tego systemu, jak już się zrozumie, co tam trzeba naklikać, bo każdy z tych zabawek ma swoje jakby w tom i z powrotem, to to działa samo. Jakby sam skanuję, bardzo mi się podoba myk pod tytułem, że mogę wybrać sobie miejsce na świecie, w którym jestem i on dopasowuje skalę, w której wyszukuję. To mnie dosyć mocno zdziwiło, bo to jest bardzo szerokie w ogóle pasmo tak naprawdę do przeszukania. Jak on sobie przeszuka i sprawdzi, to działa bez problemu żadnego. Co mogę powiedzieć na koniec? Na koniec mogę powiedzieć, że po pierwsze, grajcie na S R dwadzieścia pięćdziesiąt, bo to da wam komfort. Jakby rozumiem, że jest pełno fajnych urządzeń, ale S R jest po prostu świetny i jakby warto na nim grać, bo jest to bezobsługowe urządzenie, ma dobrą cenę i na komplecie baterii grasz dwanaście godzin. Nie ma w ogóle opcji. Na akumulatorach dwanaście godzin czochrałem, nic się nie wydarzyło. Także polecam, zapraszam na koncerty i Darii Zawiałow, i Mroza, z którym współpracuję.
Zawsze jak ktoś chce pogadać na temat, poradzić się, co sądzę o tym temacie i czy fajnie, czy nie, to zapraszam.